Jak żyć zdrowo? Wyzwanie nowoczesnego seniora. Taki właśnie był temat wykładu Shlomo Noya. Liderzy grup seniorskich Wrocławia mogli poznać między innymi jego autorską koncepcję udanego starzenia się.
The successful aging is basically a new concept where you take responsibility on your life, you decide what to do, and you are running a very successful life in the sense that you do social, you do learning, you do traveling, you do culture, you do lots of things, and you keep your health.
Udane starzenie się jest oparte przede wszystkim na koncepcji brania odpowiedzialności za swoje życie. To ty decydujesz, co robić i prowadzisz dobre życie, udzielając się w społeczeństwie, ucząc się, podróżując. Wszystkie te rzeczy pomagają zachować zdrowie. Nawet jeżeli jesteś przewlekle chory, na przykład na serce, to nie oznacza to, i to jest bardzo ważne, że nie będziesz mieć udanego życia.
Even if you are sick, even if you have a disease.
Warunkiem jest pozostanie aktywnym, zaangażowanym społecznie i robienie rzeczy, które mają znaczenie. Ważne jest, aby nigdy nie przestawać się uczyć, podróżować. Nie obejdzie się również bez ćwiczeń fizycznych. Shlomo uważa, że potrzeba stu pięćdziesięciu minut ćwiczeń tygodniowo podzielonych według uznania.
If you'll have an active life, don't go into retirement. Don't go into retirement.
Jeżeli prowadzisz aktywny tryb życia, nie idź na emeryturę.
There is a debate now in the world that people don't want to go into retirement at the age of sixty-five or sixty-seven.
Obecnie na świecie jest debata o tym, że ludzie nie chcą iść na emeryturę w wieku sześćdziesięciu pięciu czy sześćdziesięciu siedmiu lat.
They want to be still active.
Chcą być wciąż aktywni i to jest bardzo ważne.
And that's the most important independent and active.
Gość jest także w zespole doradców medycznych Angel Care, czyli kompleksowego centrum seniora, które powstaje przy ulicy Dyrekcyjnej. Ośrodek będzie podzielony na dwie części. Pierwszą stanowić będą apartamenty chronione, w której mieszkać będą seniorzy, którzy mogą samodzielnie funkcjonować.
Zakwaterowanie będzie w, w takich apartamentach z aneksem kuchennym i z łazienką. To będzie w pełni niezależne. To będzie obudowane takimi usługami podnoszącymi komfort jak, jak pranie, sprzątanie, usługi konserwatorskie dwadzieścia cztery godziny na dobę. Oprócz tego w tych mieszkaniach będzie instalacja przywoławcza i dwudziestoczterogodzinna, dwudziestoczterogodzinny dyżur personelu medycznego.
Takich apartamentów będzie czterdzieści osiem. Druga część przeznaczona będzie dla seniorów, którzy wymagają już stałej dwudziestoczterogodzinnej opieki. W ośrodku będzie się również znajdował samodzielny pododdział chorób demencyjnych. Koszt zakwaterowania w apartamencie chronionym zaczyna się od trzech tysięcy złotych, natomiast w części z całodobową opieką od czterech i pół tysiąca.